Dzień dobry wszystkim, witam Was w nowym filmie. Mamy już kolejny dzień, mamy niedzielę, zaraz Wam powiem dokładnie który. Yy, czwartego grudnia, słuchajcie. Godzina jest dziewiąta piętnaście jakoś tak. Yy, I ja wstałam sobie dzisiaj o ósmej trzydzieści i to sama się obudziłam nawet bez budzika, co mnie bardzo zdziwiło, bo uwaga, wczoraj mówiłam Wam, że pójdę spać zaraz, a yy, wiecie, do której siedziałam? Do drugiej trzydzieści i nie mogłam zasnąć, po prostu nie mogłam spać bez Tomka. Kiedyś chłopcy chodzili do, do pracy na zmiany nocne i ja normalnie spałam, a teraz po prostu do drugiej trzydzieści nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić. W końcu y, złapałam za laptop i przerobiłam jeszcze trzeci film, bo vloga y, z poprzedniego dnia, z soboty, który już widziałyście, e, więc po prostu no szał, e, nie mogłam spać. E, I dzisiaj jakże było wielkie moje zdziwienie, bo nastawiłam sobie jakiś tam budzik, ale na troszkę później, bo mówię, żebym sobie z, no, z siedem godzinek chociaż pospała, a spałam równo sześć godzin i sama się obudziłam z siebie, w ogóle już nie byłam śpiąca, więc wstałam i mówię, dobra, biorę się e, za coś tam już robić, no bo nie ma co zmuszać się, wiecie, do spania, no bo po co. E, jest piękny dzień dzisiaj, e, chłopcy, znaczy tak, Tomek wrócił e, o trzeciej chyba czterdzieści, jakoś tak, e, <laughs> więc nawet nie położył się w sumie dużo później ode mnie. E, no ale on na pewno będzie spał sobie spokojnie do jakiejś dziesiątej, jedenastej. E, przebudził się przed chwilą, tam mu <laughs> przyniosłam picie, bo strasznie mu się chciało pić oczywiście. E, no i mówi, że już nie będzie szedł tak spać, tylko sobie poleniuchuje jeszcze trochę, więc na pewno zaśnie, tak tylko gada. E, ja sobie zrobię śniadanie, mam ochotę na płatki z mlekiem, więc sobie zrobię i e, w tym czasie, kiedy on będzie się powoli rozbudzał, no to ja wezmę sobie prysznic i troszkę się ogarnę, pomaluję, żebym już później była gotowa, bo e, obiecał mi, że dzisiaj pojedziemy, <laughs> słuchajcie, na Ealing Broadway e, i tam kupimy jakieś ozdoby w końcu świąteczne, więc dzisiaj może będzie troszkę bardziej vlogmasowy ten vlog i coś tam ciekawego Wam pokażę. W ogóle chciałam zobaczyć, jak wygląda nasza choinka, bo mamy taką małą choinkę i raczej większej nie będziemy stawiać. Słuchajcie, to jest no po prostu historia roku, bo my mamy tą choinkę z, zesz- z zeszłego roku. E, I wiecie, gdzie ona stoi? Ona stoi u nas za drzwiami na tym, e, <laughs> na tym jakby, na tej klatce schodowej, po prostu takiej zewnętrznej. I ona się trzyma cały rok. Ja nie wiem, jak to jest, po prostu y, cały czas dostaje, wiecie, deszczu, nie wiem, temperatury i tak dalej. Nie wiem w ogóle jakim cudem, bo i przez ty, przezimowała po świętach i tak dalej. Nie wiem, jak to się stało, ale po prostu jest niesamowita, bo jeszcze się trzyma, więc idę zaraz zobaczyć, w jakim ona jest stanie, czy na pewno e, nada się, żebyśmy ją postawili i jeśli tak, to może dzisiaj byśmy właśnie to zrobili, jakbym kupiła jakieś tam ozdoby na nią. Słuchajcie, mam gołe nogi, jestem tylko w kapciach, więc nie chciałabym tak za bardzo wychodzić, ale chcę tak zerknąć okiem na nią, bo nawet nie zwracałam na nią uwagi, widzicie? Nie wiem, czy widzicie pod słońce, ja nic nie widzę w każdym razie. Tu jest choineczka.
Całkiem ładnie się trzyma, więc trzeba będzie tylko ją tak ogarnąć, przyciąć może tam takie dłuższe jakieś gałązki, jakie wyrosły i na pewno ona się przyda w tym roku, także super, nie będziemy musieli kupować kolejnej. Zobaczcie, kto wstał i to jestem w szoku, bo yy, zdążyłam, <laughs> coś mi tu pokazuje, zdążyłam zjeść, nawet nie zjadłam jeszcze tych płatek do końca, a on już wstał. Co robisz mi?
Kuciam.
<laughs> Kuciam.
<laughs>
E, I w ogóle wiecie co, oglądałam vloga Oli Olur i zaczęłam żałować, że nie nagrywam vlogmasów. <laughs> Po prostu e, jakoś tak mnie zmotywowała, chyba dlatego, że no wiem, że Ola też pracuje na cały etat, a ja się tym wymigałam trochę od vlogmasów. E, I chciałam was spytać, czy chciałybyście jednak, żebym te vlogmasy nagrywała, trochę opóźnione, no ale zawsze. Po prostu bym zaczęła od tych dwóch vlogów, <laughs> które już nagrałam. Czyli wczorajszy z soboty, dzisiejszy z niedzieli i potem już bym nagrywała, a jakbym któregoś dnia nie miała vloga, to mam poprzerabiane normalne filmy i one by były po prostu yy, <laughs> wtedy zastępnik, zastępnikami? Zastępczymi filmami za vlogi. Yy, więc dajcie znać, jestem już mega podekscytowana. Yy, nawet jakby te vlogi były takie... Yy, znaczy no nie ma wyjścia, no jak pracuję, no to mogę wam się pokazać rano, potem na chwilę wieczorem, więc jakby takie te vlogi były troszkę krótsze, to dajcie znać, czy byście nadal chciały, bo ja jakieś takie motywacje złapałam. Wiem, że trochę za późno, bo um, ogólnie mogłabym ponumerować sobie filmy, które zaczęłam dodawać w grudniu i jak, jako vlogmasy je e, dać tak jak myślałam, ale opuś- opuściłam już jeden <laughs> film w tamtym tygodniu, bo nie byłam w stanie, już nie miałam nic przerobionego, byłam zmęczona. E, to chyba w piątek opuściłam, czy jakoś tak. No ale i tak po prostu by był taki vlogmas bez jednego filmu. <laughs> Więc dajcie znać, co myślicie, albo nie wiem, jakbym w ciągu tego najbliższego miesiąca jeszcze, yy, nie wiem, opuściła jeden dzień z jakiegoś tam powodu, no to czy będzie ok? Myślę, że będzie ok.
Wtedy będą trzy czwarte vlogmasu.
Wtedy będą trzy czwarte vlogmasu, tak. Ale bardzo bym chciała jednak dodawać codziennie, jeśli mi się uda, więc chyba podejmę taką próbę. Myślę, że będziecie się cieszyły, jeśli tych vlogów będzie więcej, bo cały czas mi mówiłyście, żebyście bardzo chciały. E, więc tak, będzie vlogmas! Opóźniony vlogmas. Dobra, także ja zjadłam. Tomek jak wstał, no to ja już jednak nie idę się jeszcze myć, tylko um, coś do jedzenia mu pewnie będę musiała zrobić.
Pewnie tak.
Pewnie tak. Kochane, ja już umyte, będę sobie oglądała kolejnego vlogmasa, bo mam e, zaległości e, właśnie u Oli, a wy dajcie mi znać, czyje vlogmasy oglądacie, bo ja oglądam właśnie Ole Olur, y, oglądam Julka oczywiście Kobus y, i oglądam Alice, y, Alice Vlog Channel, więc to są takie trzy główne kanały, których vlogmasy oglądam i będę <laughs> oglądać dalej. E, a wy dajcie znać, kogo vlogmasy są jeszcze takie motywujące, inspirujące, które warto oglądać, więc może jak będę miała wolną chwilę, to sobie coś tam jeszcze kogo innego obejrzę. Także ja się zabieram za szykowanie. Słuchajcie, ubrałam się już i zakładam ten sweterek, który wczoraj Wam pokazywałam z Missguided.
E, I spodnie te z Bershki, one są po prostu moje ukochane, ja cały czas w nich chodzę. I kurtkę założę tą taką pilotkę. E, nie wiem, czy już był haul, jeśli nie, no to zobaczycie ją <laughs> dzisiaj w premierze po prostu. E, I zastanawiam się, założę może te buty, jak one się nazywają, te trapery takie różowe. Zobaczcie, jak ładnie. O! I tu jest wejście do Holland Park, do którego zawsze chciałam wejść, a mi się wydawało, że to jest ten sam park co Kensington Gardens. A właśnie koleżanka z pracy mnie uświadomiła, że to jest inny park. Także wchodzimy i tutaj jest... O Boże, jak cudownie! O! Czekaj. No chodź. No chodź. <laughs> Jaka jest... O, zobaczcie! Przypomniało nam się, że Tomek ma orzeszki. Nie wiem, czy powinniśmy karmić wiewióreczki, no ale skoro mamy orzeszki, no to Boże, po prostu musimy wykorzystać tę okazję. No, trzeba ją nakarmić troszkę, ona na pewno się... No nie widzi. Zobaczcie. O, z ręki ci zaraz je.
Chciałem cię.
Cześć! O Jezu, jako jest cudno. No daj jej jeszcze.
No dałbym jej z ręki, ale się boję.
No ja też się trochę boję, żeby ci nie dziabnęła. Zobaczcie, nasza własna wiewióreczka. Zobaczcie, nawet ptaszek przyszedł do nas, on też chce orzeszka. <laughs> O, idzie do ciebie. No tego nie zje. O, <laughs> jak złapał i uciekł, żeby wiewióra nie zabrała. Czuję się jak na jakiejś wycieczce, bo tyle ludzi podąża za nami. <laughs>
Naszym tropem.
Tak, i w ogóle Tomek zaczął karmić, a następna wiewióra.
Śladami.
Tomek zaczął karmić te wiewiórki, po prostu zeszło się tyle ludzi i wszyscy zaczęli po prostu być tacy podekscytowani i karmić te wiewióreczki. <laughs> I tyle po prostu się zrobiło tłumu. Ale jestem szczęśliwa, że Tomek mnie tu zabrał. Stwierdziłam właśnie, że to jest o wiele lepsze niż zakupy. Ale mi się podoba tutaj, bo jestem szczęśliwa, jakbym w jakimś lesie była na spacerze. Zobaczcie, jak to jest cudownie. Po prostu jestem przeszczęśliwa. A mam kochanego takiego skarba, który mnie tak zabrał. <laughs> Niespodziankę mi zrobił. <laughs> Może i właśnie wymyśliłam, że muszę tu kiedyś przyjechać. Musimy przyjechać nagrać jakiś lookbook. W sumie dzisiaj bym mogła, bo podoba mi się, jak jestem ubrana. W ogóle zmieniłam koncepcję. Zobaczcie, na tych ujęciach takich zmieniłam y, spodnie. Założyłam rurki, bo stwierdziłam, że do tych traperków lepiej będzie w rurkach. Ale ogólnie dzisiaj jestem z siebie dumna i podoba mi się sobie. <laughs> Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Dobra, teraz nie wiem, w którą stronę, bo jest i w prawo, i w lewo można iść, a było do, był znak do Kyoto Garden um, prosto. Więc musimy to teraz rozkminić, gdzie iść. Wydaje mi się, że w lewo. Prawda? <laughs> Tobie też się tak... O, jest znak następny, to zaraz zobaczymy. Bo właśnie widziałam zdjęcia i Francesca, moja koleżanka z pracy, mi mówiła, że w tym Kyoto Garden jest tak pięknie. No i Tomek dzisiaj właśnie chciał mi zrobić niespodziankę, ale jak już weszliśmy do Holland Park, to już wiedziałam, gdzie idziemy. Bo mu kiedyś wspomniałam o tym Kyoto Garden, że mu chciała tam iść, a jest tak pięknie. Tam pokazuję Kyoto Garden.
Gdzie?
Tam.
Gdzie?
No chyba tam. Albo tu, poczekaj.
Mówiłem iść tam.
Kurde, to jest teraz takie rozejście, że nie wiadomo, gdzie to iść.
To ja ci mówiłem, że
Kyoto. Tu pokazuję, nie? Chyba tu. Zaraz zobaczymy. <laughs> Był fail. <laughs> Słuchajcie, znaleźliśmy chyba garden, albo jesteśmy e, w drodze do niego. Bo tak się zaczyna tutaj ładniej, taki ładniejszy park robić, zobaczcie. Paw tam jest. Śmiejemy się, że nas śledzi ta wiewiórka, którą karmiliśmy. <laughs> I że wszędzie, gdzie widzimy, to jest ona. I ja już ją nazwałam nawet Fred. W sumie nie wiem dlaczego, ale jakoś tak mi pierwsze przyszło do głowy. Podoba ci się, kochanie? <laughs> Tomek mówi, że jemu się Fred nie podoba. Tak, to jest tu chyba cudownie.
To jest po prostu przesada, jak tu jest cudownie, zobaczcie. Tak w ogóle nie nagrywam swojej twarzy, więc mówię, nagram wam coś z moją twarzą. I w tle ten piękny park. Jest cudownie, naprawdę. Powiem wam, że Londyn, naprawdę jak wie się gdzie iść, to po prostu jest przecudowny. Zobaczcie. Dajcie znać, czy byłyście tu kiedyś, jeśli mieszkacie w Londynie lub byłyście na wycieczce, a jeśli nie, to koniecznie musicie odwiedzić Holland Park, Kyoto Garden, bo jest naprawdę fajnie. <laughs> No weź, bo to ma być to zdjęcie.
Dlaczego?
Hej, podejrzewam, że mam mega, mega dużo materiału i już nie nagrywałam nic w mieście. W końcu wylądowaliśmy w Primarku, ale na, na Oxford Street, bo już było nam tam bliżej, nie chciało nam się jechać w sumie na Ealing. Jestem tak wykończona. Słuchajcie, tak nas przywiało. I w ogóle to był taki długi yy, spacer. Po prostu tyle się nachodziłam, że nie wiem nawet ile kilometrów. Także jutro już Wam chyba pokażę to, co kupiłam w Primarku, bo dzisiaj jestem zmęczona. Jutro mam nadzieję, że też uda mi się nagrać vloga, bo tak jak mówię, chcę nagrywać vlogmas, więc coś tam na pewno nagram, więc cieszę się. W ogóle podrzućcie pomysł, jak mam to wstawiać, bo już teraz będę miała opóźnienie, bo ten vlog z dzisiaj, czyli z czwartego pojawi się dopiero szóstego grudnia, bo jeszcze ten wczorajszy muszę wstawić. W ogóle zastanawiam się, czy dodawać ten wczorajszy też, czy od razu dzisiejszy, może żeby było na bieżąco, nie wiem jak to zrobić. Podpowiedzcie, albo po prostu będą vlogi z opóźnieniem, mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało. Wtedy może jak któregoś dnia opuszczę, no to już będą na bieżąco leciały. E, także dobra, myślę, że tak zrobię. Jutro Wam pokażę, co, co kupiliśmy, a dzisiaj e, idziemy na dół się położyć. Po prostu miałam robić obiad, <laughs> ale nie robię. Mieliśmy ubierać choinkę, ale nie ubieramy, bo nie kupiliśmy, nie było żadnych ładnych małych ozdób. Więc po prostu się położymy pod kocem, obejrzymy sobie jakiś film, bo marzę o tym, żeby po prostu się położyć pod kocykiem, żeby było mi tak ciepło, bo przemarzłam niesamowicie. Także dziękuję Wam bardzo, kochane, za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki. Pa, pa!